Pozwalam swoim powiekom stać się ciężkimi i miękkimi. Mój oddech uspokaja całe moje ciało. Uwalniam z siebie cały stres minionego dnia. Moje mięśnie rozluźniają się teraz naturalnie. Moje myśli zwalniają i stają się delikatne. Spokój przenika mój umysł i serce. Czuję bezpieczeństwo i wewnętrzną ciszę. Pozwalam mojemu ciału odpocząć. Otwieram się na głęboki, regenerujący sen. Mój umysł wygasza się jak łagodne światło. Moje emocje mogą się teraz ukoić. Z ufnością oddaję się odpoczynkowi. Jestem otulony spokojem i miękkością. Moje serce bije równo, spokojnie i lekko. Każda myśl, która przychodzi, może też odejść. Cisza we mnie staje się moim schronieniem. Pozwalam sobie zasnąć bez pośpiechu. Moje ciało i dusza synchronizują się w spokoju. Otwieram przestrzeń na piękne i lekkie sny. Wszystko, co ciężkie, zostawiam poza sobą. Moja energia oczyszcza się podczas snu. Mój sen odnawia mnie na wszystkich poziomach. Pozwalam sobie wejść w głęboki odpoczynek. Jestem gotowością na spokój i harmonię. Mój umysł jest bezpieczny i spokojny. Każda część mnie może teraz zasnąć. Oddycham spokojem, zasypiam spokojem. Jestem w zgodzie z odpoczynkiem i wewnętrzną ciszą.
Mój sen jest głęboki, lekki i pełen ukojenia. Zasypiam w spokoju i budzę się w spokoju.